Ale, ale moi drodzy, witajcie w tym filmie na moim kanale, czyli Kacper Games. Dobra, naszym zadaniem jest y, zbudować auto na pustyni y, i tym autem gdzieś tam odjechać sobie, no nie wiem, y, sami sobie zobaczycie, y, na czym to y, sobie polega. Y, już wkrótce, tylko dobra, skaczemy tutaj i odjedźmy sobie, bo chcemy tutaj sami być. Y, chcemy sami być. Wyjście, ja chcę sam być. Ja chcę być sam. Dobra, mamy rozpocznij, mamy być sam. Dobra, już wam wytłumaczę szybciutko. Nasze zadanie polega na tym, że na pustyni, żeby y, dalej gdzieś tam y, podróżować, y, musimy zbudować sobie auto, więc dobra, ten łokater mam trochę, więc te auto sobie zbudujemy. Dobra, jak mi tak ma lagować, jak mi tak ma lagować, to e, nie, no nie laguje mi w ogóle. Y, dobra, otwieramy sobie, poczekajcie. Jak to się otwiera? Jak to się... A, w moją stronę to się otwiera, dobra. E, I ten garaż też się otwiera w moją stronę? A nie, o, to się tak otwiera, dobra. Jest to trochę gra taka, e, nie na moją głowę, po-, mówiąc, e, mówiąc, e, powiedzmy, o tak mogę powiedzieć. Dobra, i tutaj naszym zadaniem jest włożyć koła, dobra. I F i F, dobra. To auto wygląda, nie wiem, nie wiem w ogóle, czy one pojedzie, bo tak wygląda trochę jakby miało, nie wiem, biegunkę jakąś czy coś, dobra. E, F, dobra i... Dobrze ja to dałem? Gdzie ta opona poszła? A nie, dobra, jest trafiona, dobra. I teraz tak, e, pokazuje nam tutaj silnik, żebyśmy zabrali, no bo bez silniku to raczej e, nas, na, nasza fura taka, te Lamborghini nasze nie pojedzie. Więc jest potrzebna tutaj, jest potrzebny tutaj silnik, dobra, więc wkładamy sobie ten silnik. E, pyk, dobra, dobra. E, jest silnik, dobra, i to fajne jest, bo nam się tutaj wyświetla, co mamy pierwsze co zabrać. Dobra, naciśnij F, żeby, dobra. Zabieramy, idziemy, mamy tutaj dać, tak samo koło silnika, dobra. Ja się ogólnie nie znam na takich maszynach, dobra. To jest tu? Dobra, nie, to jest tu. Dobra, więc zabieramy sobie F, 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 F i nalewamy sobie paliwa, no takim gruchotem. Dobra, nalewa się tutaj paliwo. sześćdziesiąt litrów bierze. No, troszeczkę jest, dobra, mam czterdzieści, pięćdziesiąt. Więcej niż... A, dobra. Całe wlejemy sobie. Nie ma różnicy. Jeszcze? No nie ma, no mówię ci, że nie ma, no. Nie ma tego paliwa już. Dobra. Teraz tak, dobra. Teraz co my musimy zrobić? Dobra. Ja już to kiedyś grałem. Kiedyś, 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 kiedyś grałem. E, i tego nie przeszedłem. Nie przesz-, Loko-, lokopedia mi się przyda, dobra. Przyda mi się lokopedia. Gdzie ja mam, gdzie ja mam, gdzie ja mam tę tą lampę od, od auta? Gdzieś, gdzieś się, gdzieś się zgubiła. Będziemy jeździć bez lampy. Nie, jest ta lampa, dobra. Mamy lampę. I gdzie jest gąbka? Gąbka, ale może zanim gąbka, to przykleimy sobie te drzwi. Przykleimy, to nie jest klej. Damy sobie te drzwi, dobra, i gdzie te drzwi? Dobra, te drzwi poszły tam? Dobra, poszły tam. Dobra, nawet nie widzę, gdzie te drzwi są, dobra. Pyk. I one pójdą tu. Tam pójdą, dobra. <laughs> Yy, dobra, a te drzwi, te drzwi pójdą tu, a tamte, a te drzwi pójdą do przodu od strony kierowcy. Dobra, żeby one mi się nie zgubiły. Pyk. Pyk, dobra. I mamy blachę, ale o, ta blacha jest tu? Nie, ona jest tam od, od tego. Tu, tu chyba nawet nie ma gąbki nawet do oczyszczenia tego auta. Tak ja sądzę. Nie ma tutaj. Mamy pistolet. A pistolet nam się... No gdzie ten pistolet poleciał? Patrzcie, jaki pistolet. I będziemy tutaj korzystać z tego... Yy... O. Dobra. Yy, wklejam sobie opony tutaj do tego, do tej naszej yy, przyczepki. Ej, ale nie ma gąbki, żeby to jakoś... Dobra, żeby to jakoś przetrzeć. Bo to wygląda jak wygląda, ale no... Mamy jedzenie tutaj powinniśmy mieć i tak. Mamy jedzenie. O, dobra, o, o, dobra. Dobra, i tu mamy jakieś ludziki, ale daj tam spokój z tymi ludzikami. Co ja z tymi ludzikami mam zrobić, no? E, dobra. Jedziemy. Czy nam to odpali? Proszę, żeby nam to odpaliło. A nie. Najpierw to my sobie przyczepkę damy. Kto mi opon? Kto mi oponę odkręcił? F. Dobra, mamy już tutaj. Bierzemy sobie op... Bierzemy sobie F. Będziemy podpinać do naszej e, fury Lamborghini. F umieść, dobra. Wsiadamy sobie do naszej fury. Tylko jak on się, jak on, on się odpala? Dobra. Macie tutaj po lewej stronie R. Przełączanie, przełączanie silnika. G. Włącz hamulec ręczny. B. Przełącz światła. R? O, patrzcie jak brzmi ta fura. Patrzcie jak brzmi ta fura. Ją się nie da oddalić. A nie, da się oddalić, no patrzcie. Jest nasza fura. Jedziemy naszą furą. E, chyba w tą stronę. Powiedzmy sobie, że w tą stronę damy sobie. Ciężko się nią kieruje, bo tutaj jest takie... E, żebyśmy tylko tej przyczepki, żebyśmy tylko tej przyczepki tutaj nie stracili. Bo jak ją stracimy, to dobra. E, jedziemy sobie i musimy tutaj znaleźć, już wam szybciutko powiem, musimy tutaj znaleźć jakiś budynek. E, I tam będą e, różne takie potwory, stwory, jakieś mumie będą. E, no będzie ciężko, będzie ciężko. Ja jeszcze akurat tego, tej gry akurat nie przeszedłem, bo to jest naprawdę ciężkie. Ciężkie, ciężkie, ciężkie. Kacper, ciężkie, ciężkie, ciężkie. Bardzo ciężkie to jest. Szukam sobie jakieś tutaj, czy gdzieś tutaj jest to. Dobra. Powoli się chyba robi, yy, powoli się chyba robi noc. Oj, oj, oj. Burza piaskowa czy coś? Co to, to było? Czy pewnie jakiś lag?
Dobra. Yy, była tu jakaś budka, czy nie? Czy ja może przegapiłem tą budkę? Bo się robi ciemno, nam paliwa tutaj yy, na dużo nie starczy, więc... O nie, czemu z drogi zdepłem? Czemu z drogi zdepłem? Tutaj takie lagi są. Dobra, mamy budkę chyba. Mamy tam budkę chyba, coś tam widzę. Coś tam chyba jakąś... E, mamy tutaj znak. Co ten znak, co ten znak nam mówi? Nic nam na razie nie mówi, dobra. E, dobra. Lecimy sobie tutaj. No, powinna być chyba, że myśmy złą stroną pojechali. Dlatego bym nie chciał, no bo straciliśmy pra praktycznie pół pali... A nie, jest, jest tu coś? Ale to, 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 to nic nie znaczy, dobra. Aha, mamy kibel. Mamy kibel jakiś. Dobra, my się zatrzymamy. Otworzymy sobie drzwi. Hamulec, dobra, ham hamulec. Yy, włącz hamulec ręczny. Dobra, mamy hamulec. O nie! Dobra, wysiadamy. Wysiadamy. Nie, to, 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 to jest to i to jakiś kibelek. Yy, czy tam są stwory? Oj, są. Są stwory. Yy, przytrzymaj. Yy. No nie, no są stwory. Są, więc my musimy zabrać, no trudno, ale no. Musimy zabrać tutaj tajną broń naszą. Pistolet, dobra. Aj, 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 aj. Gleba, gościu. No czemu ty nie giniesz? No mnie możesz bić, a ja ciebie nie mogę. Halo. No nie, no nie mogę z tego. A, a tutaj coś jest, chłopie? Masz tu coś? Amunicję masz, dobra, dawaj mi tę amunicję. Chłopie, nie szarp się ze mną. Czego się ze mną szarpiesz? Ja nie mogę, dobra. Yy, robi się powoli noc. Yy, dobra, więc tak. Odkładamy sobie to. Idziemy do tego pyrtka naszego. Yy, I zabieramy mu amunicję. Co tam mlaszczysz, chłopie? Dawaj tę amunicję, będziesz tutaj. Oj, ej, ej, dobra, dobra. On mnie uderzył. Ej, nawet nie, nie przypuszczałem, że mnie może uderzyć, dobra. Nie, nie, nie. Nie przypuszczałem, że mnie może uderzyć, dobra. Wsiadamy, odjeżdżamy z tego miejsca. Myślałem, że to będzie jakieś... Dobra, ja, jademy sobie na, pełno, na pełnym gazie. A, dobra.
Ja paliwo tracę, a tutaj y, jest to. Dobra, jademy sobie szybko na jakieś poszukiwania naszego domu. Twoja podróż. Już mam, już mam dziewięćset y, metrów przejechane, więc troszeczkę dużo. No osiemset ten, ale no zaraz będzie e, dziewięćset, dobra. Szukamy jakiegoś tutaj sobie budynku. Mamy znaki, ale nie mamy budynków, a w budynkach są naprawdę przedmioty, bo ja to kiedyś grałem i mówię tak, postaram się nagrać odcinek z tego, jak to przechodzę, ale czy mi się uda to przejść, nie wiem. No, postaram się zrobić jakieś części, żebyście po prostu to widzieli te części. Yy... Może nie będzie części? Dobra. O kurde, się wystraszyłem. Żeby mi tej... Ja nic tu nie widzę. Ja nie mogę. Dobra, widzimy się w drugiej części. Widzimy się w drugiej części.